Suprematyzm.
Przez suprematyzm rozumiem supremację czystego wrażenia, doznania przeżycia w sztukach pięknych.
uczucia, doznania, przeżycia Z suprematystycznego
Z suprematycznego punktu widzenia zjawiska świata przedmiotowego są same w sobie bez znaczenia. Istotne są doznania jako takie, całkiem niezależnie od tego, co je wywołało. Ich tak zwana konkretyzacja w świadomości oznacza w gruncie rzeczy sprecyzowanie refleksji dotyczącej przeżycia za pomocą realnego przedstawienia.
I tak zwana konkretyzacja świadomości oznacza w gruncie rzeczy sprecyzowanie refleksji dotyczącej przeżycia za pomocą realnego przedstawienia.
Samo zaś przedstawienie przedmiotów jest w sztuce suprematyzmu bezwartościowe.
Samo zaś przedstawienie przedmiotu jest w sztuce suprematyzmu bezwartościowe.
I to nie tylko w niej, ale w każdej sztuce, ponieważ trwała, prawdziwa wartość dzieła do jakiejkolwiek szkoły by należało, wyraża się wyłącznie w przeżyciu.
I to nie tylko w niej, ale w każdej sztuce, ponieważ trwała prawdziwa wartość dzieła do jakiejkolwiek szkoły by nie należało, wyraża się wyłącznie w przeżyciu. Akademicki naturalizm, realizm impresjonistów, malarstwo Cézanne'a czy kubistów.
Akademicki naturalizm, realizm impresjonistów, malarstwo Cézanne'a czy kubistów, wszystko to są poniekąd tylko określone metody dialektyczne, które absolutnie nie przesądzają o istotnej wartości dzieła sztuki.
Wszystko to są poniekąd tylko określone metody dialektyczne, które absolutnie nie przesądzają o istotnej wartości dzieła sztuki. Przedstawienie przedmiotowe, czyli przedmiot jako cel przedstawienia, jest jako takie czymś, co nie ma nic wspólnego ze sztuką.
Przedstawienie przedmiotowe, czyli przedmiot jako cel przedstawienia, jest jako takie czymś, co nie ma nic wspólnego ze sztuką, jednakże jego przewartościowanie w obrazie nie wyklucza nawet dużej wartości artystycznej dzieła.
Jednakże jego przewartościowanie w obrazie nie wyklucza nawet dużej wartości artystycznej dzieła.
W związku z tym, dla suprematysty zawsze odpowiedni jest taki sposób przedstawiania, który możliwie najpełniej wypowiada samo wrażenie, a ignoruje spowszedniałą przedmiotowość.
W związku z tym dla suprematysty zawsze odpowiedni jest taki sposób przedstawiania, który możliwie najpełniej wypowiada samo wrażenie, a ignoruje spowszedniałą przedmiotowość. Przedmiotowość sama w sobie jest bez znaczenia.
Przedmiotowość sama w sobie jest bez znaczenia. Wyobrażenie świadomości nic nie warte.
Wyobrażenie świadomości nic nie warte. Decydujące są wrażenia.
Decydujące są wrażenia.
I w ten sposób sztuka dochodzi do przedstawienia bezprzedmiotowego, do suprematyzmu.
I w ten sposób sztuka dochodzi do przedstawienia bezprzedmiotowego, do suprematyzmu. Dociera do pustyni, w której nie można dostrzec niczego prócz wrażenia doznania.
Dociera do pustyni, w której nie można dostrzec niczego prócz wrażenia, doznania.
Wszystko, co w umyśle określało przedmiotową strukturę życia i sztuki, idee pojęcia, przedstawienia.
Wszystko, co w umyśle określało przedmiotową strukturę życia i sztuki, idee, pojęcia, przedstawienia, wszystko artysta odrzucił, żeby oddać się czystemu przeżyciu.
Wszystko artysta odrzucił, żeby oddać się czystemu przeżyciu. Sztuka przeszłości, służąca religii i państwu, powinna w czystej, nieużytkowej sztuce suprematyzmu obudzić się do nowego życia i zbudować nowy świat, świat doznań.
Sztuka przeszłości, służąca religii i państwu, powinna w czystej, nieużytkowej sztuce suprematyzmu obudzić się do nowego życia i zbudować nowy świat, świat doznań.
Kiedy w roku 1913, pełnym jeszcze wahań dążeniu do uwolnienia malarstwa od balastu przedmiotowości, uciekłem się do formy kwadratu i wystawiłem obraz nie przedstawiający niczego poza czarnym kwadratem na białym tle.
Kiedy w roku 1913 W pełnym jeszcze wahań dążeniu do uwolnienia malarstwa od balastu przedmiotowości, uciekłem się do formy kwadratu i wystawiłem obraz nie przedstawiający niczego poza czarnym kwadratem na białym tle.
Krytyka, a z nią publiczność, zaszlochała, przepadło wszystko, co kochaliśmy.
Krytyka, a z nią publiczność zaszlochała. Przepadło wszystko, co kochaliśmy.
Znaleźliśmy się na pustyni.
Znaleźliśmy się na pustyni.
Przed nami czarny kwadrat na białym tle.
Przed nami czarny kwadrat na białym tle.
Szukano najskuteczniejszych zaklęć, ażeby przepłoszyć ten symbol nicości i w martwym kwadracie dojrzeć jednak jakiś odblask ukochanej rzeczywistości, realną przedmiotowość i duchowe uczucie.
Szukano najskuteczniejszych zaklęć, ażeby przepłoszyć ten symbol nicości i w martwym kwadracie dojrzeć jakiś odblask ukochanej rzeczywistości, realną przedmiotowość i duchowe uczucie.
Kwadrat wydawał się bowiem krytyce i publiczności niezrozumiały, a także niebezpieczny.
Kwadrat wydawał się bowiem krytyce i publiczności niezrozumiały, a także niebezpieczny.
I nie należało się niczego innego spodziewać.
I nie należało się niczego innego spodziewać.
Wspinanie się na wyżyny nieprzedmiotowej sztuki jest trudne i pełne udręczenia.
Wspinanie się na wyżyny nieprzedmiotowej sztuki jest trudne i pełne udręczenia, ale pomimo to uszczęśliwia.
Ale pomimo to uszczęśliwia. To, do czego byliśmy już przyzwyczajeni, odpływa coraz dalej i dalej.
To, do czego byliśmy już przyzwyczajeni, odpływa coraz dalej i dalej.
Zarysy rzeczy pogrążają się coraz głębiej i głębiej, z każdym krokiem znika świat materialnych pojęć.
Zarysy rzeczy pogrążają się coraz głębiej i głębiej. Z każdym krokiem znika świat materialnych pojęć.
Wszystko, co kochaliśmy i czym żyliśmy.
Wszystko, co kochaliśmy i z czym żyliśmy.
Żadnych obrazów rzeczywistości, żadnych wyimaginowanych przedmiotów, nic poza pustynią.
Żadnych obrazów rzeczywistości, żadnych wyimaginowanych przedmiotów.
Tę pustkę ożywia jednak przenikający wszystko duch doznań nieprzedmiotowych.
Nic poza pustynią. Tę pustkę ożywia jednak przenikający wszystko duch doznań nieprzedmiotowych.
Także mnie przepełniała jakaś obawa, wręcz strach, kiedy trzeba było opuścić świat pragnień i przedstawień, w którym żyłem i tworzyłem i w którego prawdziwość wierzyłem.
Także mnie przepełnia jakaś obawa, wręcz strach, kiedy trzeba było opuścić świat pragnień i przedstawień, w którym żyłem i tworzyłem i w którego prawdziwość wierzyłem. W końcu jednak radosne uczucie wolności oferowanej przez bezprzedmiotowość porwało mnie w tę pustynię, gdzie nic nie jest rzeczywiste prócz doznania.
W końcu jednak radosne uczucie wolności oferowanej przez bezprzedmiotowość porwało mnie w tę pustynię, gdzie nic nie jest rzeczywiste prócz doznania. I to stało się treścią mego życia.
I to stało się treścią mego życia.
Nie wystawiłem pustego kwadratu, lecz wrażenie bezprzedmiotowości.
Nie wystawiłem pustego kwadratu, lecz wrażenie bezprzedmiotowości.
Zrozumiałem, że przedmioty i ich wyobrażenie były niesłusznie brane za odzwierciedlenie wrażenia, i zobaczyłem, jak nieprawdziwy był ten świat, świat przedstawień i pragnień.
Zrozumiałem, że przedmioty i ich wyobrażenia były niesłusznie brane za odzwierciedlenie wrażenia. I zobaczyłem, jak nieprawdziwy był ten świat, świat przedstawień i pragnień.
Czy butelka na mleko jest rzeczywiście symbolem mleka?
Suprematyzm
Suprematyzm jest odnalezioną czystą sztuką, która w ciągu wieków została tak przykryta przez przedmioty, że stała się niewidoczna. Wydaje mi się, że
malarstwo Rafaela, Rubensa czy
Rubensa czy Rembrandta w oczach krytyki i publiczności całkowicie zrosło się z niezliczoną ilością namalowanych przez nich i dlatego jego prawdziwa wartość, sugestywne wrażenie, pozostaje niewidoczne.
i dlatego jego prawdziwa wartość,
Podziwiana jest wyłącznie wirtuozeria w przedstawianiu materialnych rzeczy. Gdyby było możliwe usunięcie z dzieł wielkich mistrzów wyrażonego w nich wrażenia, doznania, zniszczenie zatem prawdziwej ich wartości artystycznej, publiczność, razem z krytyką i znawcami sztuki,
nawet by tego nie
zauważyła. Nic więc dziwnego, że mój kwadrat wydał się publiczności pozbawiony treści. Jeżeli po mistrzostwie przedstawiania realnych przedmiotów, po sugestywności złudzenia, chce się oceniać dzieło sztuki i wierzy się, że przedstawiony przedmiot jest symbolem przekonywającego odczucia, nigdy nie dostąpi się szczęścia płynącego z kontemplacji prawdziwej treści dzieła sztuki. Ogół jest do dziś przekonany, że sztuka musi się skończyć, gdy przestanie naśladować
jedyną rzecz, którą naprawdę
jedyną rzecz, którą naprawdę Dlatego z przerażeniem patrzy na to, jak czyste odczucie, znienawidzona abstrakcja nabiera coraz większego znaczenia.
z przerażeniem Sztuka jednak nie chce już dłużej
pozostawać w służbie religii i państwa, podobnie jak nie chce być ilustracją historii obyczajów, nie chce także niczego wiedzieć o przedmiocie jako takim, i wierzy, że może obyć się bez niego. Sztuka chce istnieć sama przez się i dla siebie. Istota i znaczenie twórczości artystycznej są jednak stale niedoceniane, jak zresztą zasada każdego twórczego trudu, a przecież zawsze i wszędzie jedynym źródłem wszelkiej pracy formotwórczej jest doznanie. Uczucia, które człowiek żywi, są silniejsze od niego samego.
Muszą za wszelką cenę być
wyrażone, domagają się uformowania, muszą być komuś przekazane lub gdzieś ulokowane. Doznanie szybkości, lotu, domaga się jakiejś postaci, formy, i to ono sprawia, że powstaje aeroplan.
domaga się jakiejś postaci,
Wszak nie został on zbudowany po to, by przewozić z Berlina do Moskwy handlowe listy, lecz aby zaspokoić nieodparte pragnienie nadania kształtu uczuciu szybkości. To prawda, że głodny żołądek i podporządkowany mu rozum mają zawsze ostatnie słowo, gdy chodzi o wynajdywanie źródła i dorabianie uzasadnień istniejących wartości.
Ale to
odrębny temat.
Dlatego w sztuce
jest dokładnie tak samo jak w technice.
Malarstwie.
W malarstwie.
Za zgodnym z wymogami
Mam tu naturalnie na myśli uznane malarstwo. Za zgodnym z wymogami kunsztu portretem pana Nowaka albo genialnym przedstawieniem kwiaciarki na placu nie widzi się prawdziwej sztuki, żadnego doznania. Malarstwo jest w niewoli określonych sposobów przedstawiania, które mają na celu uzyskanie wyobrażenia pana Nowaka, jego otoczenia i jego sposobu myślenia. Czarny kwadrat na białym tle był pierwszą formą wyrażającą doznanie bezprzedmiotowości. Kwadrat to wrażenie. Białe tło to nicość poza tym wrażeniem. Jednakże publiczność w bezprzedmiotowości przedstawienia ujrzała koniec sztuki i nie zobaczyła oczywistości tak bezpośrednio wyrażonego doznania.
Kwadrat
Suprematysty i wywiedzione z niego formy można przyrównać do prymitywnych kresek, rysunków praczłowieka, których kompozycja nie jest ornamentem, lecz ukazuje odczucie rytmu. Dzięki suprematyzmowi nie pojawia się nowy świat uczuć, lecz nowy, spontaniczny sposób przedstawiania wszelkich uczuć. Kwadrat zmienia się i tworzy nowe formy, które stosownie do powodowanych wrażeń można uporządkować w ten lub inny sposób. Kiedy oglądamy antyczną kolumnę, to jej konstrukcja, jeśli chodzi o sens budowlany, nie ma dla nas obecnie znaczenia. Dziś odkrywamy w niej formę czystego wrażenia. Nie widzimy już pragmatyki architektoniczno-technicznej, sztuki jako takie.
lecz dzieło Życie
praktyczne wciska się jak nachalny intruz w każdą formę artystyczną i sugeruje nam, że utylitaryzm jest jej początkiem i celem. Lecz jego żywot jest krótki, gdy któregoś dnia straci na znaczeniu, kiedy ocena dzieła sztuki pod kątem jego przydatności nie wyda się już celowa.
Dzieło w pełni odzyska swą wartość. Przechowujemy w muzeach antyczne dzieła sztuki i bardzo się o nie troszczymy, ale nie po to, by zachować ich znaczenie użytkowe, lecz by kontemplować ich wieczne piękno. Różnica pomiędzy nową,
nieprzedmiotową,
nieużytkową, polega na tym, że pełna wartość artystyczna tej ostatniej dopiero wtedy się ujawniła, dopiero wtedy została dostrzeżona, ją porzuciło w poszukiwaniu nowych form przynoszących pożytek.
a sztuką antyczną że pełna wartość artystyczna dopiero wtedy się ujawniła, gdy życie
Tymczasem nienastawiona na użytek artystyczna forma nowej sztuki wyprzedza życie, odwracając się tyłem do wartości praktycznych. Tak się przedstawia nowa nieprzedmiotowa sztuka, która nie szuka wartości życiowych ani idei, ani żadnej innej ziemi obiecanej, lecz jest wyrazem czystego doznania. Antyczna świątynia nie dlatego jest piękna, określonej organizacji życia albo była podporą religii, ale dlatego, że jej forma powstała z czystego doznania stosunków plastycznych.
że służyła
Artystyczne doznanie, które przybrało kształt zbudowanej świątyni, jest dla nas po wsze czasy żywe i znaczące. Natomiast organizacja otaczającego życia, kiedyś istniejącego wokół świątyni, jest już martwa.
Życie i formy,
w jakich się objawia, rozpatrywane były dotąd z dwóch punktów widzenia, materialnego i religijnego.
rozpatrywane materialnego i religijnego. Można
Można by sądzić, że należałoby je rozpatrywać także ze względu na sztukę, co stanowiłoby trzecie i równouprawnione podejście. W praktyce jednak sztukę podporządkowuje się jako coś drugorzędnego jednemu z dwóch wcześniej omawianych punktów widzenia. Ten stan rzeczy pozostaje w dziwnym stosunku do faktu, sztuka zawsze i w każdych okolicznościach odgrywała decydującą rolę w twórczym działaniu oraz że tylko wartości artystyczne są doskonałe i wiecznotrwałe.
że
Najbardziej prymitywnymi środkami, takimi jak węgiel, szczecina, nadające się do obróbki drewno, struny z jelit czy drutu. Artysta tworzy to, czego najbardziej wyrafinowana i celowo zbudowana maszyna nigdy nie będzie w stanie wyprodukować.
Zwolennicy pragmatyzmu myślą,
że sztuka jest swoistą idealizacją życia, życia uporządkowanego.
W centrum tej apoteozy stoi pan Nowak.
W centrum tej apoteozy stoi pan Nowak, a raczej obraz pana Nowaka, czyli symbol symbolu życia.
Maska okoliczności życiowych przykrywa prawdziwe oblicze sztuki.
Maska okoliczności życiowych przykrywa prawdziwe oblicze sztuki.
Sztuka nie jest dla nas tym, czym
mogłaby być.
Pragmatyczny,
Zmechanizowany świat mógłby zresztą rzeczywiście okazać się celowy, gdyby zechciał się potroszczyć o to, ażebyśmy otrzymali tyle wolnego czasu, ile to tylko możliwe, by sprostać jedynemu rzeczywistemu zobowiązaniu, które powzięliśmy wobec natury, zobowiązaniu zajmowania się sztuką.
zresztą Ci, którzy
przykładają się do konstruowania pożytecznych, jakimś celom służących przedmiotów i zwalczają sztukę lub chcą ją zniewolić, pomyśleć, w gruncie rzeczy celowych konstrukcji, użytkowych przedmiotów.
jakimś powinni że nie ma użytkowych Czyż doświadczenia wieków nie nauczyły nas, że rzeczy są tylko na krótko praktyczne?
Czyż doświadczenia wieków nie nauczyły nas, że rzeczy są tylko na krótko praktyczne?
Wszystko, co można widzieć w muzeach, mówi jednoznacznie, że ani jeden przedmiot nie jest rzeczywiście przydatny, użyteczny.
Wszystko, co można widzieć w muzeach, mówi jednoznacznie, że ani jeden przedmiot nie jest rzeczywiście przydatny, użyteczny. Gdyby było inaczej, nie stałby w muzeum.
Gdyby było inaczej, nie stałby w muzeum. A jeśli wcześniej wydawał się wygodny i użyteczny, to właśnie tylko wydawał się taki, ponieważ nie znano lepszego.
A jeśli wcześniej wydawał się wygodny i użyteczny, to właśnie tylko wydawał się taki, ponieważ nie znano lepszego.
Możemy więc z pewnością zakładać, iż rzeczy, które wydają się nam dziś celowe i potrzebne, jutro będą zastąpione przez inne.
Możemy więc z pewnością zakładać, iż rzeczy, które wydają się nam dziś celowe i potrzebne, jutro będą zastąpione przez inne.
Czy nie jest za to dość zastanawiające, że najstarsze dzieła sztuki i dziś, jak i przed wielu tysiącami lat, działają równie pięknie i przekonywająco?
Czy nie jest za to dość zastanawiające, że najstarsze dzieła sztuki dziś, jak i przed wielu tysiącami lat, działają równie pięknie i przekonywająco?
Suprematyści, nie oglądając się na nikogo, obalili wreszcie przedmiotowe przedstawianie natury, ażeby dotrzeć do samego szczytu prawdziwej, niezamaskowanej sztuki i stamtąd próbować ująć życie przez pryzmat czystego doznania, doznania artystycznego.
Suprematyści, nie oglądając się na nikogo, obalili wreszcie przedmiotowe przedstawianie natury, ażeby dotrzeć do samego szczytu prawdziwej, niezamaskowanej sztuki i stamtąd próbować ująć życie przez pryzmat czystego doznania, doznania artystycznego.
W świecie bezprzedmiotowym nic nie jest aż tak stałe i niezmienne, jak to nasz umysł wydaje się sądzić.
W świecie przedmiotowym nic nie jest aż tak stałe i niezmienne, jak to nasz umysł wydaje się sądzić.
Niczego w świadomości nie poznajemy a priori i skonstruowanego na całą wieczność.
Niczego w świadomości nie poznajemy a priori i skonstruowanego na całą wieczność. Wszystko, co niewzruszone i do czego przywykliśmy, daje się zmienić, przeformować w nowy porządek.
Wszystko, co niewzruszone i do czego przywykliśmy, daje się zmienić, przeformować w nowy porządek. Dlaczegoż by nie można było kiedyś spróbować także porządku artystycznego?
Dlaczegoż by nie można było kiedyś spróbować także porządku artystycznego? Rozmaite uzupełniające się i kontrastujące ze sobą odczucia lub raczej wyobrażenia i pojęcia, jako wizje powstające z naszych doznań, nieustannie się zwalczają, doświadczenie Boga i obecność diabla, uczucie głodu i przeżycie piękna.
Rozmaite, uzupełniające się i kontrastujące ze sobą odczucia lub raczej wyobrażenia i pojęcia, jako wizje powstające z naszych doznań, nieustannie się zwalczają. Doświadczenie Boga i obecność diabła, uczucie głodu i przeżycie piękna. Obecności Bożej pragniemy, odtrącamy diabła, jak również walczymy z ciałem.
Usiłujemy wierzyć w nieskończoną boską wspaniałość oraz w przemijanie ziemskich dóbr. Także sztuka, jeżeli nie jest w służbie kultu, Kościoła, zostałaby skazana. Z przeżywania bóstwa powstała religia, z religii Kościół. Z uczucia głodu zrodziło się pojęcie celowości. Z tego zaś rzemiosło i przemysł. W ten sposób, jak się to mówi, przyjemne będzie połączone z pożytecznym.
Całość odbitych w świadomości doznań określa światopogląd człowieka. Ponieważ działają w nim coraz to inne odczucia, możemy zaobserwować najbardziej zaskakujące ewolucje światopoglądowe. Ateista odczuwa bojaźń Bożą, osoba głęboko religijna traci wiarę.
Człowieka można do pewnego stopnia porównać ze skomplikowanym odbiornikiem radiowym,
który odbiera szereg fal różnej długości, a suma wszystkich jest owym światopoglądem.
Ocena
wartości przywiązanych do bytu jest, jak widzimy, bardzo chwiejna.
Tylko wartości artystyczne
stawiają czoło grze zmieniających się kryteriów. Dlatego obrazy świętych lub Boga, jeśli widać w nich uformowane artystycznie uczucie, mogą być z powodzeniem eksponowane w ateistycznych muzeach. I rzeczywiście są.
Znów mamy
więc okazję się przekonać, że sugestie naszej świadomości, w kształtowaniu
celowość powołują do życia zawsze
tylko względne wartości, więc bezwartościowość. I że nic prócz wyrażenia uczucia podświadomego lub nadświadomego, czyli nic prócz artystycznego uformowania, nie może uczynić zrozumiałymi wartości absolutnych. Prawdziwą celowość w wyższym sensie tego słowa osiągnąć tylko wtedy, kiedy podświadomość i nadświadomość otrzymałyby przywilej porządkowania formy.
można by
Nasze życie jest dramatem, w którym nieprzedmiotowe uczucie jest przedstawione w postaci przedmiotowego zjawiska. Prawosławny patriarcha jest aktorem, który w odpowiednio ukształtowanym otoczeniu pragnie przez gesty i słowa przekazać przeżycie religijne lub raczej religijną postać refleksji nad nim. Oficjalista, kowal, żołnierz, buchalter, generał, to postaci z jakiegoś przedstawienia odgrywanego przez pewnych ludzi, przy czym grający w ekstazie aktor jest tak bardzo przejęty swoją rolą, że sceniczny dramat bierze za samo życie.
kowal, żołnierz,
Właściwego oblicza człowieka tak jakbyśmy wcale nie widzieli. Gdy kogoś spytamy, kim jest, otrzymamy odpowiedź: inżynierem, chłopem, a więc określenie roli granej przez odpowiednią osobę w tym lub innym teatrze wrażeń.
Gdy kogoś spytamy, kim jest, otrzymamy odpowiedź: inżynierem, chłopem. A więc określenie roli granej przez odpowiednią osobę w tym lub innym teatrze wrażeń. Ta rola jest nawet zanotowana i potwierdzona w paszporcie, obok imienia i nazwiska.
Ta rola jest nawet zanotowana i potwierdzona w paszporcie obok imienia i nazwiska, stąd zaskakujący fakt, że właściciel paszportu jest bez wątpienia inżynierem Iwanem, a nie malarzem Kazimierzem.
Stąd zaskakujący fakt, że właściciel paszportu jest bez wątpienia inżynierem Iwanem, a nie malarzem Kazimierzem.
W gruncie rzeczy nawet o sobie każdy wie bardzo mało, ponieważ nie można dostrzec prawdziwie ludzkiego oblicza kryjącego się za wspomnianą maską, którą bierze się za właściwą twarz.
W gruncie rzeczy nawet o sobie każdy wie bardzo mało, ponieważ nie można dostrzec prawdziwego ludzkiego oblicza, kryjącego się za wspomnianą maską, którą bierze się za właściwą twarz.
Filozofia suprematyzmu sceptycznie zapatruje się zarówno na maskę, jak i rysy prawdziwe, ponieważ poddaje w wątpliwość rzeczywistość ludzkiej twarzy, ludzkiej postaci, w ogóle.
Filozofia suprematyzmu sceptycznie zapatruje się zarówno na maskę, jak i rysy prawdziwe, ponieważ poddaje w wątpliwość rzeczywistość ludzkiej twarzy, ludzkiej postaci w ogóle.
Artyści zawsze z upodobaniem posługiwali się ludzkim obliczem, w nim widzieli najlepszą możliwość wyrażenia swoich doznań, bogata, elastyczna, pełna wyrazu mimika.
Artyści zawsze z upodobaniem posługiwali się ludzkim obliczem. W nim widzieli najlepszą możliwość wyrażenia swoich doznań.
Jednak suprematyści zrezygnowali z przedstawiania ludzkiej twarzy oraz wszelkich naturalistycznych przedmiotów i wynaleźli nowe znaki bezpośrednio oddające odczucia, a nie ich odbicia, które przybrały jakiś kształt.
Jednak suprematyści zrezygnowali z przedstawiania ludzkiej twarzy oraz wszelkich naturalistycznych przedmiotów i wynaleźli nowe znaki bezpośrednio oddające odczucia, a nie ich odbicia, które przybrały jakiś kształt.
Ponieważ suprematysta nie ogląda i nie ocenia niczego, on doznaje, odczuwa.
Ponieważ suprematysta nie ogląda i nie ocenia niczego, on doznaje, odczuwa.
Widzimy więc, że na przełomie XIX i XX wieku sztuka zrzuca z siebie balast narzuconych jej idei religijnych i państwowych, dociera do siebie samej, do formy wyrażającej jej własną istotę.
Widzimy więc, że na przełomie XIX i XX wieku sztuka zrzuca z siebie balast narzuconych jej idei religijnych i państwowych. Dociera do siebie samej, do formy wyrażającej jej własną istotę.
Staje się trzecim, obok dwóch wspomnianych poprzednio światopoglądów, samodzielnym i równoprawnym punktem widzenia.
Staje się trzecim obok dwóch wspomnianych poprzednio światopoglądów, samodzielnym i równoprawnym punktem widzenia. Publiczność jest wprawdzie, tak teraz, jak i wcześniej, przekonana o tym, że artysta robi niepotrzebne, bezsensowne rzeczy.
Publiczność jest wprawdzie, tak teraz, jak i wcześniej, przekonana o tym, że artysta robi niepotrzebne, bezsensowne rzeczy.
Nie zauważa, że te nieprzydatne przedmioty, przetrwawszy wiele tysiącleci, są nadal aktualne, a tymczasem przedmioty utylitarne, tak rzekomo niezbędne, zestarzały się po niewielu dniach.
Nie zauważa, że te nieprzydatne przedmioty, przetrwawszy wiele tysiącleci, są nadal aktualne, a tymczasem przedmioty utylitarne, tak rzekomo niezbędne, zestarzały się po niewielu dniach.
Publiczność zupełnie nie zdaje sobie sprawy, iż nie odczytuje właściwego, prawdziwego znaczenia rzeczy.
Publiczność zupełnie nie zdaje sobie sprawy, iż nie odczytuje właściwego, prawdziwego znaczenia rzeczy.
To właśnie jest przyczyną chronicznego niepowodzenia na polu wszelkiej użytkowości.
To właśnie jest przyczyną chronicznego niepowodzenia na polu wszelkiej użytkowości.
Prawdziwy i absolutny ład, także we wzajemnym obcowaniu ludzi, można by zaprowadzić tylko wtedy, kiedy ludzkość zechciałaby go ukształtować na podstawie wartości nieprzemijających. Oczywiście trzeba by element artyzmu uważać pod każdym względem za decydujący. Zanim to nastąpi, we współżyciu ludzi będzie panować niepokój.